Książkę Dicka Bruna mam, siądź, to ci poczytać dam. Strony pędzą raz, dwa, trzy i czas radośnie mija mi. Miło mi, miło mi. Ja w tej książeczce coś dla was mam. Historię prawdziwą przekażę ją wam. Kłamstwa nie ma w niej, o nie. Uważnie proszę słuchać mnie. Dowiesz się i ty, i ty, ile prawdy w książce tkwi. Umiem czytać. Umiem czytać. To jest mój nos. To moje usta. To jest mój przód. A to jest mój tył. To moja ręka. A to moja stopa. To jest mój brat. Mój brat ma siostrę, mnie. To moja mama i mój tata. A to dziadek i babcia. Widzicie? Umiem czytać. Umiem liczyć. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Umiem się sama ubrać. Idziemy na przyjęcie. To moja sukienka. Mój brat ma niebieskie szorty i żółty sweter. Ma skarpetki w paski, tak jak ja. Jak widzicie, sama umiem się ubrać. Mój brat też. Oboje mamy płaszcze z 6 guzikami. Mamy też zielone buty. Lubimy skakać po kałużach. Babcia zrobiła nam wełniane czapki i szaliki i czerwone rękawiczki. Teraz jesteśmy gotowi iść. Umiem czytać, umiem liczyć, umiem się sama ubrać.